no to nie jest dla mnie
Cześć Maxiu, zapodaję nutę i pytanko, miales kiedyś jakieś problemy z policja?
nic fajnego.
Czy grzeczny chłopak jesteś?
A ja jestem grzeczny chłopak. Jedynie raz byłem spisowany, ale też opowiadałem tę historię. Jeszcze raz. No Jezu, no na osiedlu był taki gruby ziomek. Się śmialiśmy z niego, że wiecie, no jak to dzieci, nie? Ja mam z 11 lat czy coś. Jeszcze ja miałem zawsze starszych kolegów, co mieli po 15 lat i tak dalej. Kurwa, się ruszyć nie mogę, ale Sibir jak strzela. I babcia tego ziomeczka grubszego zadzwoniła na policję. I tyle w sumie. I nagle przyszła policja na osiedle i się mówiła tak, nie, nie wyzywajcie go. Taka jest historia ze spisaniem.